Witajcie, witajcie! Witajcie, witajcie, kochani, z tej strony ja, Oli. Tak. To ja, Oli. Widzieliście moją transmisję? Dobra, dzisiaj gramy w Brawla. Taki niecodzienny widok. Alan, już ciebie zapraszam. Okej, no kurde. Ej, na tym, ej, wiecie? Nie polecam grać na komputerze. Na serio. Myślałem, że już będzie lepiej na komputerze, a jest tak samo. Alan, jesteś gotowy?
Tak!
Ja nie za bardzo nie jestem gotowy. No, to nie możemy zagrać. Co to jest? Czekajcie. <gasps> Patrzcie! Tutaj mamy coś. Wow! Co ja napisałem? Wow! Co to jest? Jeju! I teraz uważajcie, uważajcie. I teraz, no, kurde, weszło mi się. I teraz takie, wow, to nowe coś! Ponoć Alan powiedział, że jest nowa zadymiarka.
No.
Zaraz zobaczy. Nie! Teraz to zauważyłem. No to Alan, gdzie ta twoja nowa zadymiarka? Ona jest...
Na dół, na dół, na dół.
No wiem chyba. Ja chyba wiem, o, to jest Lili. Ale kwiatuszka wyszyła.
Ona jest bardzo mocna na blisko.
Wiem, Alan. Dobra. To chyba, Alan, lecimy w dółeczko.
Lecimy.
Tylko proszę cię, tylko nie przegraj, bo ja zbieram na Mandy 24 albo w ogóle najwięcej będę zbierał.
Spokojnie. Spokojnie, ja gram na blisko.
Nie, spokojnie. Na czym grasz?
No,
Jak to na glifie? Oj.
no, no tak, no kurde, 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 uciekaj.
Tak, no. Ale co tam jest?
Oj, uciekaj.
A, spoko.
To jest niedobrze jest.
Nie no, spoko.
Dobra, pu.
Spoko, poko. Nie rozumiem.
Pu, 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 pu.
Ale uciekaj.
Nie mogę.
Jak ty raszujesz. O, no. Tak się kończy zadzieraniem. No nie, no Alan, ja ci powiedziałem, że ja chcę nie przegrać, a ty przegrałeś.
Dobra, zmieniam postać.
Zmieniaj postać.
Czemu ja, jak gram na komputerze, to idzie mi lepiej? Dobra, uwaga. Jak to jest, to mam 23 poziom. O, co to jest? Leonka bierzesz! O, czekaj, ja muszę sobie tutaj cię... O, czekaj. Ile? Ile? Co jest? To już jest pięknie. Żeby na Bendy tak to zrobić. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Ej, ja się zastanawiam, co on tu... Ej, ale tutaj jest pięknie, ej, piękne, piękne tło. Patrzcie na to. Pięknie. Piękne tło. Alan, grasz? Alan.
To, no to.
No ja się pytam, czy ty grasz?
Gram.
No bo tak się tutaj cicho zrobiło. Oj, ej, Alan, my dopiero mamy, nie chcę ci nic mówić, pierwszego PL Kubia. No nie mogę się ruszać! Jeju, nigdy już nie zagram na komputerze, no. Co to jest za głupie coś, no. Ruszać się nie da. Nie, nie polecam. Nigdy nie grajcie na komputerze. Na serio. Tak mówię. O. Fajnie, zakupy. Dzięki.
Mamy drugie miejsce chociaż.
Thank you. Czekaj, czy to są dwa Bibi? Jedna Bibi i druga Bibi?
Ej, to, no.
Ja. Widzieliście to, widzowie? Bibi, Bibi. Bibi, Bibi.
Ja.
Bibi, mi, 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 I, mi, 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 only mi, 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 only me.
O, tu masz.
Dobra, uwaga. To i nic.
Nie, żarci. Może być może ty nie punkty mocy.
Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Nie gadajcie, że to się w ogóle nie nagrywa. A nie, nagrywa się. Ej, a wy w ogóle widzicie tą postać tutaj. W lewym dolnym rogu, ona była już na moim live'ie. Dobra, zaczynamy.
No, rozpoczyna się gra.
Rozpoczyna się gra, tłumaczy Alan.
Czekamy, jak Oliwier się porusza.
Czekamy, jak Oliwier się porusza.
I poruszał się.
I co?
Alan.
Co?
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 <laughs> Dobra. Słuchajcie, patrzcie na to, widzowie. Ej, ja się... Ej, ja... Na serio? Ej, da się tak spawnować z tymi? Da się tak robić? Ja myślałem, że tylko... Ja... Ty, odkryłem Europę. Odkryłem Amerykę.
Okej.
Wow. Ale jestem mądry. Duży mózg.
Musimy uciekać.
Duży mózg, ale duży mózg.
To
<coughs> Dalej jestem chory. Mówiłem, że przez tydzień. To jeszcze tydzień nie minął, więc możemy robić. Miałem robić live'a porannego, ale... Kolejny raz.
tak.
YouTube mi coś tam znalazł, że powiedziałem, że nie umiem powtarzać świni.
Lubię to, ja mam.
To YouTube powiedział, o nie, powiedziałeś świnia, a to jest złe. YouTubie, czy jak ktoś mówi świnia, czy to jest złe? No właśnie, więc proszę mi przez to live'a nie ten, bo graliśmy taką grę. Piggy. No. W ogóle Alan wybiera nową inną postać. No, nową, tfu, nową, co ja gadam. Inną. Ja też mam trochę więcej. Ja muszę jeszcze trochę. Tak, jeszcze tak bardzo dużo mi zostało. Ale najbardziej na kim mi zależy?
Ej, Oliwier, a wiesz, że mi bardzo mało postaci mi brakuje?
Na nim. Patrz, to jestem... Ja, skąd on to wyjął? Czekaj, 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 czekaj. Spójrzmy jeszcze raz dokładnie. On ma asa w rękawie, teraz to zauważyłem. Dobra. O, Korneliusza. No, no tak, bo ty lubisz Korneliusza.
Nie tak bardzo.
A, Lola, Lola, di Lola.
A i Lola.
Jak to ty jesteś Lola? Słuchaj.
No, bo nie mam Loli.
A, okej, rozumiem, rozumiem. Ale mówi, że nie ma Loli i jest Lola. Lola to z ciebie jest, a nie. Ojej, a to my już gramy. A.
Dobra, mamy jednego Firefoxa, dwa Firefoxy.
Trzy pajelpuksy, coś tam pajelpuksy, my pajelfuksy, ty pajelduksy, my 8 fuksy, 300 puksy.
Nice. Mamy tam biję. Ja tam biję.
Patrz na to.
Ja tam biję, ja tam biję.
Ubijaj kotlety.
Biję, ja tam biję.
Ubijaj śledzia.
Ja tam biję.
Śledź.
Dobra, nice.
Nice, nice.
Ale bym teraz śledzika zjadł.
Kurde.
U mojej koleżanki. Ojoj, ej, czemu ja się ruszać nie umiem? Nie polecam! Na serio. Beznadziejny. Ja bym na komputerze dał minus 10 na 10. Czemu? A widzicie, jak coś, jak ja gram? Ale on nie widzi, bo akurat nie była obok mnie. Dobra, wiecie co? Ja chyba sobie tak zrobię. O. A tam jest tik.
Zabity?
Czemu ja się ruszać nie mogę? Ona jest tam. Chyba.
Okej.
A to nie jest ona, to jest Dynamike! Dynamikę, no, dynamikę to powiem, że dynamikę.
A.
Czemu mamy już 14?
Nice. Wygramy.
A. No nie, no chciałam dać! Ale laguje mnie strasznie. I dawaj jeszcze.
Dobra. Dobra, idę.
Jeszcze jeden, jeszcze.
Kurde, już jest związany z Lili. No to właśnie wybrałam Cordeliusza.
Ale wiesz, że oni ciebie nie słyszą. Alan powiedział, że Cordelius jest związany z Lili i dlatego wybrał Cordeliusza Alan. No czemu mnie tak laguje?
<laughs>
I ja dalej mam ten błąd Tola.
O kurde, o kurde.
A.
Chester.
Ło, mój ukochany.
Kurde, nie, Pipera.
Gdzie jest Chester?
No tu.
Gdzie?
Panie Chesterze, pan mnie zabił.
Nie, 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 nie. Mój Boże, ja zaśpiewałam. O operze jestem. Nieważne.
Dobrze zaśpiewałeś.
Nie. Zaśpiewałem.
Dobra, mam takiego, mam takiego.
Nie, nie kocham cię.
Taki tego.
Nie, nie, nie kocham cię. Co? Nie, nic nie śpiewałem. Oby był szczęśliwy.
Ja nie wiesz, kogo chciałem?
Nie. I się domyślam. Uwaga, Chestera wziął.
A ja nie mam.
Ale ty nie masz Chestera.
No nie, aż zamknąłem oczy. Ej, nic nie wyszło.
A to widzę, a ty ma tylko i dobry.
Czemu to tak się przycina? No skoczę. Chyba dzisiaj ta gra będzie popsuta. Skliczowałem grę. Nie? Czekajcie, bo ja chyba to skliczowałem. Widzieliście to? To dzisiejszy odcinek się... Gdzie? Skliczowałem grę. Na serio. No patrzcie! Opóźnieniem.
Nie.
Jak ona ciebie zabiła? Jak? No co jest? Tak, dzisiaj będzie się to nazywało. Jezu, no nie, no ja mam tego dosyć. No cały czas. Cały czas, o, knockout 5 na 5, to coś nowego. Gramy knockout 5 na 5?
Dawaj. Ja tu jest takie fajne.
Dobra. Knockout 5 na 5.
Oj, chodź za mną, bo tam jest bezpiecznie. Chodź za mną, bo tam jest bezpiecznie.
Okej, ale musimy za nim iść. Oj, tam jest grzybek. Tam Koldeliusza? Sam jest grzybem.
Ja.
<laughs> Kocham grzyby. Nigdy nie... Ej, grzybek! Nigdy nie jadłem grzybka.
Chodź tutaj, kwiatek.
Nie no, żartuję, oczywiście, że jadłem grzyba.
Tam jest tutaj.
No po raz piąty w tym... Jezu. Trzymaj mnie.
Nie mogę.
No jak to nie możesz mnie trzymać? No. No.
No ta małpa głupia.
Jezus, no po prostu nie wytrzymam.
Ta małpa nie rusza się.
O, co się stanęło?
Pomocy!
Czemu jesteśmy więksi? Czemu jestem większa?
Masz tutaj.
Daniel. Czemu ja jestem taka wielka? Co się stało? Czemu jesteśmy tacy wielki? Nie! Czemu Alan zginął? Co się dzieje? Co tu tam się dzieje? Czemu ona ma coś takiego? O, to są, a, myślałem, na chwilę myślałem, że to jest coś innego, ale nie mogę powiedzieć co. Czym ona szczuru? Ej, no nie no. To mi się zaczyna podobać. Trzeba się, bo zaczyna... Mój Boże, czemu oni tak rosną? Mój Boże, teraz obrażam sobie Piperkę. Jaka musi być ona wielka.
Bez przesady. Ale bez przesady. No czemu on tego ulta nie używa? Nie używa. O, w końcu. <coughs> Umieram.
Dobra, ja...
A nie, jednak żyję.
Ojej. Tylko my tamtą stroną poszliśmy.
Nie no, ja przeżyłem. Ty nie przeżyłeś jako pierwszy.
Dobra.
No nie. No dobra, no i szczer, ale chociaż oni ulosną. <gasps>
Co tu jest?
Został tylko na hita.
Ej.
Sos.
Trzy osoby kontra dwa osoby.
Trzy osoby kontra dwa osoby. Oczywiście, że nasza drużyna wygra. Bo pierwszy.
Bo z kiełem, kieł jest taki niedobry, ale jak ultem wleci, no to jest, no to
Kieł jest taki niedobry, ale jak ultem leci, to jest dobry, powiedział Alan. No i miał rację.
No i widzisz, wygrana, wygrana, wygrana.
Okej, jednak nie miał racji. Przegrana.
Kurde.
Mój Boże, ale ten Liko teraz taki wielki jest. Mój Boże, to nie... Ej, teraz tak się... Ej, teksturę! Patrzcie, tutaj tekstura. Ten oto, proszę panie, Supercelze. Czy pan to widział? Tutaj jego, no z tego Liko pistolet weszedł w teksturę. Ja się domagam pytań. Kasy. W środku. <laughs> Alan mówi zwrotu.
Tak, no zwrotu, ja to nie mam być zwrotu.
5 złotych.
Jaki duży Dynamike!
O Jezus. No nie, no po raz piąty! Ej no, kolejny raz. Czemu ja się nie ruszam?
Dobra. Dobra, łatwo. Łatwo teraz chyba. Łatwo. No kurde, no! Ten noga na pięć jest, no jaki jest ten duży.
Alan, dajesz, Alan, obserwuję cię. Nawet zmienię się na Alan.
Co?
Okej, teraz patrzę tego. O nie. Współczuję. O mój Boże, patrzcie widzowie. Widzowie, patrzcie. On nie strzeli, strzeli, patrz. Ej, ej, teraz taki... Ej, jakby Supercell pomyślał, żeby kieł strzelał. Żeby kieł mógł se... Ej, super moce kła. Ja już wiem, jaki kieł by mógł mieć.
Coś fajnego, jaki by mógł mieć. Takie coś i by tak leciał tu, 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 tu i by leciał przez całą mapę. Co ja gadam w ogóle? Przecież on już ma hiperdoładowanie. A ja myślałem, że Kieł nie ma hiperdoładowania. Kieł leci! Bum, bulu, bum, bulu, cika, cika, ciuka, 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 haja, hu, ha, um, bum, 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 bum. Nawet nie chcę na nią patrzeć. Ona jest bez elegancji. Dzisiaj ten odcinek jest taki śpiewający. Ale no po prostu ja nie mogę grać. Ale ja grać nie mogę.
No i się zażygam z tego.
Ja się żygam, bo ja grać nie mogę. Albo zagramy jeszcze. Patrzcie. Patrzcie, kto do nas może dołączyć.
Nie, tak, miau. Miau, miau.
No nie, nie dołączy, bo on jest w grze chyba.
Nie jest w grze. Albo
No i nie chcę, dobra, chodź, idziemy. Gramy ostatnią rundkę, kochani, bo gramy ostatnią rundkę, bo gramy ostatnią. Rundkę oczywiście, okej? <laughs> Rundkę.
Rundka, rundka, taka stutka. Mateusz? Gra.
Coś.
Oni mają baza. No nie.
No i co?
To niedobrze.
No właśnie śmiesznie. Czemu mają takiego baza? Myślałam, że... No i mnie na początku zabijają. Nie będę przekleństwa mówił, ale teraz mają.